Siema widzowie, dzisiaj zagramy sobie wilkołakiem. Gdyby ktoś nie wiedział, co ta rola robi, już tłumaczę. Ten oto tu guzik sprawia, że wszystko na jakiś czas staje się jaśniejsze. Tylko podczas użycia tego przycisku możemy zabijać i mamy niski kill cooldown. Chyba wszystko objaśnione. Możemy lecieć. Jakiś typo stoi przy ciele, walnijmy go, bo w sumie czemu by nie. Ej, chyba walnąłem bejta, bo od razu zgłoszenie poszło, ale przypał. Aha, chyba zabiłem tego typa w chwili, jak zgłaszał to ciało, bo ma mikrofon o tutaj. Siedzimy cicho, nikt nic nie widział, więc nikt nic nie wywnioskował z tego meetingu. Zdecydowanie trzeba na kogoś zapolować. Poszukajmy tu kogoś. O, ty się wydajesz spoko kandydatem, wilk jest już głodny.
Hey guys.
Nikogo nie ma, klikamy przycisk i szybko zabijamy tego osobnika. Może by się tu schować. Albo nie, spadamy stąd, zanim ktoś mnie tutaj przyłapie. Dobra, nikt nic nie widział, jest spoko. Lecimy do specimena rooma. Ciekawe, co na tym meetingu będzie, oby mnie nie oskarżali. Tom, Karek i ja byliśmy razem, jak kill padł. Benzynka ma awka. Ja jestem Spesi. Felshi, a ty od której strony biegłeś? Ja od strony admina wbijałem, nie widziałem was. Byliśmy w labie, bejtowałem. Pewnie teraz w ich oczach jestem totalnie czysty, o to mi właśnie chodzi. No i ten typo wylatuje. Ten pomarańcz coś pisał, że mnie sprawdzał. Ciekawe, czy ma sira. Mam wam coś do powiedzenia. Pozwólcie, że zapauzuję. Chodzi o to, że kolega ujawnił się jako major, więc w kolosalnym skrócie pokazuję mu, kto jest zły. Nie pozostaje mi nic innego niż strzelać rolę, pewnie Masira lub Orakla. Dobra, ryzykuję, że Masira. No cóż, bywa. Daj suba, jeśli chcesz więcej odcineczków.